9 zadań z trygonometrii, które były na maturze. Zaczynamy. Kąt alfa jest ostry i sinus alfa przez cosinus alfa plus cosinus alfa przez sinus alfa równa się 2. Oblicz wartość wyrażenia sinus alfa razy cosinus alfa. Więc mam tak, sinus alfa przez cosinus alfa plus cosinus alfa przez sinus alfa. Mamy ułamki o różnych mianownikach. To musimy <coughs> sprowadzić je do wspólnego mianownika. A w jaki sposób my to możemy zrobić? Ano w taki, że pierwszy ułamek mnożymy przez sinus, drugi przez cosinus, czyli po standardzie ułamkowym. Cosinus alfa razy sinus alfa razy sinus alfa plus cosinus alfa przez sinus alfa razy cosinus alfa cosinus alfa. Tak, czyli widzimy, że już mamy wspólny mianownik. A na górze co mamy? Sinus alfa razy sinus alfa to jest sinus kwadrat alfa. Cosinus alfa razy cosinus alfa to jest cosinus kwadrat alfa przez sinus alfa razy cosinus alfa równa się. Tu na górze nam się czai co? Nasza jedynka trygonometryczna. Pamiętacie, jak ona wygląda? Jak nie, no to już przybiegam szybciuteńko z kawałkiem waszych tablic matematycznych, które możecie mieć na maturze oczywiście. Czyli związki między funkcjami tego samego kąta. Widzicie, sinus alfa plus cosinus alfa to jest 1. I przez to piszę na górze 1. Przez sinus alfa razy cosinus alfa. No i teraz co dalej? No sobie piszę to 1 sinus alfa razy cosinus alfa równa się 2. Mnożę obustronnie razy sinus alfa cosinus alfa. Czyli mamy 1 przez sinus alfa cosinus alfa razy sinus alfa cosinus alfa równa się 2 sinus alfa cosinus alfa. To skracam i mi zostało 1 równa się 2 sinus alfa cosinus alfa. A co ja chcę wyliczyć? Takie to mnożenie, tak? Tutaj mamy. Czyli ja tutaj już to mam. Więc żeby wyliczyć to, to muszę teraz podzielić przez 2. I otrzymałam, że 1 druga równa się sinus alfa cosinus alfa. To jest moja odpowiedź do tego zadania, bo to było zadanie otwarte za 2 punkty. I co fajne, no nie? Teraz kolejne zadanie.
Hop. I co ja tutaj mogę zrobić? Więc tak mam. <clears throat> W trójkącie prostokątnym dane są kąty alfa 41, beta 49. Wtedy cosinus alfa plus sinus alfa przez cosinus alfa równa się. Zapiszmy sobie ten nasz ułamek. I teraz co się dzieje? Pamiętacie, jak mamy ułamki, dodajemy. Czyli na przykład mam 2 piąte plus 1 piąta, to co ja robię? Robię dużą kreskę ułamkową, mianowniki są takie same, to na górze piszę 2 plus 1, no nie? I teraz mogę to rozdzielić z powrotem, że to jest 2 piąte plus 1 piąta. Widzicie? Mogę to sobie zamieniać w różne strony. I jak są ułamki trochę wyglądające nie tak fajnie dla oka, to też mogę to tak rozdzielić. Czyli mam cosinus alfa przez cosinus alfa plus sinus beta przez cosinus alfa. To się równa cosinus alfa przez cosinus alfa to jest 1. I teraz tak, plus, teraz sobie podstawmy nasze wartości, czyli sinus 49 stopni przez cosinus 41 stopni. I co ja mogę z tym zrobić? Tutaj z pomocą przychodzą nam nasze, <coughs> przepraszam Was, nasze funkcje trygonometryczne, czyli wybrane wzory redukcyjne. Macie je oczywiście w tablicach maturalnych. Teraz tak, popatrzcie. Jak sobie mam tutaj 49, no nie? I jak sobie ten mój sinus 49 stopni mogę zapisać jak? Że to jest sinus 90 stopni minus 41 stopni, tak? Bo 49 stopni to się równa 90 minus 41. Po prostu to jest to 90 minus 41 to jest inny zapis 49, tak? Czyli 49 można zapisać w taki sposób, za pomocą dwóch liczb. I teraz <clears throat> tutaj popatrzcie, to jest ten wzór. Gdzie mam 90 minus alfa, to się równa cosinus alfa. U nas nasza alfa równa się 41 stopni, czyli to jest cosinus 41 stopni. Czyli jest 1 plus cosinus 41 stopni przez cosinus 41 stopni, czyli otrzymujemy 1 plus 1, czyli 2. Oj. Kolejne zadanie. Kąt alfa jest ostry oraz sinus alfa równa się cosinus 47 stopni. Wtedy kąt alfa jest równy. No i dobra. No i znów mamy. Widzicie? Takie mamy oto wzory. Więc muszę zrobić coś takiego. Cosinus 47 stopni to się równa cosinus 90 stopni minus 43 stopnie, tak? Znów to 47 zapisałam za pomocą 90 minus 43. I otrzymuję za pomocą tego równania, że to jest sinus 43 stopni. Czyli moja alfa równa się 43 stopnie i odpowiedź D jest odpowiedzią poprawną. Teraz tak. Skąd wiedziałam, że z tego wzoru mam skorzystać? Bo tutaj mam napisane, że to jest sinus alfa. To w tych wzorach szukam sinus alfa. Jest tu i jest tu. No ale dobra, tutaj po drugiej stronie mam cosinus. Tu mam sinus, a tu mam cosinus. No to już wiem, że tylko muszę z tego wzoru skorzystać, nie mogę z żadnego innego. I dobra, dalej lecimy. Kolejne zadanie za 2 punkty. Kąt alfa jest ostry i sinus alfa równa się 1/4.
Oblicz 3 plus 2 tangens kwadrat alfa. I tak, od czego tu zaczniemy? No trzeba sobie ten tangens jakoś ogarnąć. Ale dobra, poprzekształcajmy najpierw z tego, co wiemy. Czyli 3 plus 2 tangens kwadrat alfa to się równa. I tutaj albo trzeba wiedzieć i znać te właściwości, te związki między kątami, a jeśli nie wiemy, no to trzeba umieć korzystać z tablicy. I tutaj na stronie 15 mamy coś takiego. Czyli ja wiem, że mój tangens to jest sinus przez cosinus, czyli piszę 3 plus 2 razy sinus kwadrat alfa przez cosinus kwadrat alfa. Dlaczego kwadraty? Bo tangens ma kwadrat. To się równa. I teraz tak. Z pomocą przychodzi nam jedynka trygonometryczna. Dlaczego? Bo ja mam tylko podany sinus, więc muszę sobie jakoś ten cosinus wyliczyć. Albo zobaczcie. Czyli tak, mam sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się 1. Czyli cosinus kwadrat alfa równa się 1 minus sinus kwadrat alfa. Czyli sobie to mogę już tu podstawić do naszego wzoru. Czyli mam 3 plus 2 razy sinus kwadrat alfa przez 1 minus sinus kwadrat alfa. To się równa 3 plus 2 razy 1 czwarta do kwadratu przez 1 minus 1 czwarta do kwadratu. To się równa. Czekajcie, sobie tutaj wygumuję. 3 plus 2 razy 1 szesnasta przez 1 minus 1 szesnasta to się równa 3 plus 1, 8. Na górze mamy 1 ósmą przez i mam tak 1 minus 1 szesnasta to się równa 16 szesnastych minus 1 szesnasta to jest 15 szesnastych. Mam 15 szesnastych, a to się równa 3 plus 1 ósma podzielić przez 15 szesnastych to się równa 3 plus 1 ósma razy 16 piętnastych to jest 1, 2. To się równa, to będę dalej pisała, 3 plus 2 piętnaste to się równa 3. Zamieńmy sobie na ułamek, dobra? To będzie 3 razy 15 przez 15 plus 2 piętnaste. Jak nie wiecie, co tutaj zrobiłam, to zapraszam Was na filmiki związane z ułamkami. 45 piętnastych plus 2 piętnaste to się równa 47 piętnastych. Jak macie jakiekolwiek pytania, to dajcie znać. To było to zadanko, no to teraz kolejne. Liczba tangens alfa plus tangens 30 minus sinus 30 stopni jest równa, czyli <coughs> tangens 30 stopni minus sinus 30 stopni to się równa. Oczywiście macie wszystkie miary funkcji trygonometrycznych w swoich tablicach. Na stronie 15 już Wam wklejam. Czyli teraz patrzymy. Tangens 30 stopni, gdzie jest tutaj? Czyli pierwiastek z 3 przez 3. Sinus 30 stopni to jest tu, plus 1 druga. Sprowadzamy do wspólnego mianownika, czyli razy 2, 3 razy 2 plus 1 razy 3, 2 razy 3. To się równa. To się równa. 2 pierwiastki z 3 plus 3 przez 6. Czyli, aj, nie plus, tylko minus tu był i widzicie, jak się głupio człowiek śpieszy, to znaki mu się zmieniają. Tu był minus, więc minus, minus i minus. Czyli odpowiedź D jest odpowiedzią poprawną. A kolejne zadanie. Hop. Jeszcze zostało nam 3 zadania, a film, dobra. To szybciutko liczymy, żeby film nie był za długi. W trójkącie prostokątnym odcinek ABC, odcinek AB jest przeciwprostokątną i AB równa się tyle, BC równa się tyle. Wówczas sinus jest równy. No to dobra, zróbmy sobie trójkąt. Raz, dwa, trzy. Wiemy, że AB jest przeciwprostokątną, czyli A, B, C, kąt prosty. Wówczas sinus kąta A, B, C, czyli tu będzie ten kąt, nazwijmy sobie alfa, jest równy.
I co my wiemy? Że AB jest 13, BC jest 12. Więc musimy sobie wyliczyć tutaj to. No to z czego? No z Pitagorasa. X kwadrat plus 12 kwadrat równa się 13 kwadrat. X kwadrat plus 144 równa się 169. X kwadrat równa się 169 minus 144. X kwadrat równa się <coughs> 25. To x równa się 5 lub x równa się minus 5, ale to odpada, bo mamy kąt ostry. Czyli tu mam 5. Więc teraz tak. Mój sinus alfa to się równa. Idziemy do tego kąta. Czyli odtąd dotąd. Czyli to jest 5 do 13. Oczywiście macie wszystko ułatwione w oto tym miejscu, tak? Czyli wystarczy, że tutaj powpisujecie te wszystkie literki, czyli C to było 13, A nam wyszło 5, B nam wyszło, było podane, że to jest, a widzicie, na odwrót tutaj są te miary. Dobra, 12, tak? Czyli sinus alfa to jest A do C, pyk, pyk. Idziemy do tego kąta. <coughs> Pamiętajcie o tym, że macie te tablice. One bardzo są dla Was dosyć przydatne, no nie? Kolejne zadanie i też jest ono po prostu do sczytania z tablic, nic więcej do zrobienia tam nie macie. Macie podane tak, kąt alfa jest ostry i tangens alfa równa się 1. No i bierzecie swoje tablice maturalne. Ja to już Wam właśnie pokazuję. Zjeżdżacie do tabelki na stronie 15. Macie tabeleczkę i co szukacie? Jedynki. Tu jest. Patrzycie, jaki stopień tu. 45. Koniec. Odpowiedź C jest odpowiedzią poprawną. Kolejne zadanko.
O. Prosta tożsamość trygonometryczna. Zadanie warte 2 punkty, a jest naprawdę super fajne. Hop. I tak, uzasadnij, że. Czyli musimy od jednej strony do drugiej przejść. Czyli lewa strona to się równa sinus do czwartej alfa plus cosinus kwadrat alfa. To się równa. Sinus do czwartej, ten sinus możemy zamienić na co? Na cosinus. W jaki sposób? Korzystając z jedynki trygonometrycznej. Wyliczamy stąd sinusa. Czyli sinus kwadrat alfa równa się 1 minus cosinus kwadrat alfa. I podstawiamy 1 minus cosinus kwadrat alfa do drugiej. Dlaczego? Bo tu mam do potęgi czwartej, a ja tylko do drugiej zamieniam. Widzicie to? Plus cosinus kwadrat alfa. To się równa. To się równa. Tu jest wzór skróconego mnożenia. Zapiszę to na boczku. Do potęgi drugiej to się równa. A minus b do kwadratu to się równa a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. Czyli 1 do kwadratu minus 2 razy 1 razy cosinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa do drugiej. Czyli jest 1 minus 2 cosinus kwadrat alfa plus cosinus do czwartej alfa. Podstawiamy 1 minus 2 cosinus kwadrat alfa plus cosinus do czwartej alfa plus cosinus kwadrat alfa. To jest stąd, to całe się wzięło stąd. To się równa. Popatrzcie, tutaj mamy wyrazy podobne, tu i tu, więc otrzymuję 1 minus cosinus kwadrat alfa plus cosinus do czwartej alfa. 1 minus cosinus kwadrat alfa, to ja wiem, że to jest tyle. Czyli sinus kwadrat alfa plus cosinus do czwartej alfa. To trzeba było pokazać i zostało pokazane. Widzicie tutaj? To jest to. Czyli to się równa prawej stronie. I powiem Wam, że nawet bardzo fajnie to szybko poszły te zadanka. Kolejny kąt alfa wynosi tyle. Jeszcze jedno zadanko, dziewiąte.
Kąt alfa jest ostry i sinus alfa równa się 7 trzynastych. Wtedy tangens alfa jest równy. Czyli tak mamy sinus alfa równa się 7 trzynastych. Równa się 7 trzynastych, więc tak, co ja wiem? Wiem, że tangens alfa to jest sinus alfa przez cosinus alfa. Wcześniej tam było pokazane gdzieś w tablicach maturalnych, tutaj już kolejny raz nie będę tego wklejać. I teraz potrzebujemy wyliczyć cosinus alfa. <coughs> Liczymy go za pomocą jedynki trygonometrycznej. Jedynka trygonometryczna, czyli sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się 1. Za to podstawiamy nasze 7 trzynastych do kwadratu plus cosinus kwadrat alfa równa się 1. 49 169 plus cosinus kwadrat alfa równa się 1. Cosinus kwadrat alfa równa się 1 minus 49 169 cosinus kwadrat alfa równa się 169 przez 169 minus 49 169, czyli cosinus kwadrat alfa równa się 120 przez 169. Pierwiastkujemy, czyli cosinus alfa równa się pierwiastek ze 120 przez 169, czyli pierwiastek ze 120 przez 13 lub cosinus alfa równa się minus przez 13, no i to odpada. I co dalej? Musimy to podstawić do naszego wzoru. Czyli tangens alfa to się równa 7 trzynastych przez pierwiastek 120 przez 13. Czyli to się równa, to się równa. 7 trzynastych podzielić przez pierwiastek 120 trzynastych to się równa. To się równa 7 trzynastych razy 13 pierwiastków 120 to się równa. Skróciło się 7 przez pierwiastek ze 120, czyli odpowiedź C jest odpowiedzią poprawną i na tym kończymy te nasze 9 zadanek.